Jesteśmy w Holandii i mamy niespodziankę. Jacht z Australii tym razem. Oto Riviera 4600.
Platinium Edition.
I zaraz będziemy z bliska wam wszystko opisywać. Bardzo ciekawa łódka. Ładna.
Luksusowa.
I do tego kosztuje tylko 1 200 000.
Milion.
To jak na tak komfortowy, luksusowy jacht naprawdę nie jest dużo.
Tak. Z dodatkowym wyposażeniem.
Tak jest.
I co najważniejsze, nie stoi do góry dnem, bo to z Australii.
Tak jest. <laughs> Zapraszamy do środka.
Jak widzicie, jest kawał łódki. To jest niby 4600, czyli 46 stóp, ale tak naprawdę to jest ponad 50 stóp łódka. Tylko tak sobie jakoś oszukują z rozmiarem. Jak widzicie, jest taka klasyczna w wyglądzie. Nie ma tutaj jakichś takich wodotrysków. Może troszkę ten dach jest troszkę taki w nowocześniejszej linii, ale tak to jest bardzo klasyczna.
Tak, niemniej ma te wszystkie nowoczesne rzeczy, jak te duże okna w burtach i tak dalej, co kiedyś było nie do pomyślenia, to teraz jest już po prostu standardem. Na rufie jest, ten kokpit rufowy jest, można go całkowicie zamknąć. On jest zamykany, nazwijmy to, czyli ma, oprócz tego, że ma okna otwierane, ma lufciki w dachu, to ma taką,
Ma taki namiot, <laughs> zresztą nie namiot, no ale materiałową, przezroczystą taką zabudowę, ale to można też zmienić i wstawić moskitierę. To też jest opcja, że zamiast, tak jak tu mamy na rufie, że zamiast tych przezroczystych plastikowych takich okien można wstawić moskitierę.
o właśnie, nawet tutaj jest. Tak. To szczególnie na ciepłych akwenach, gdzie mogą być owady, to warto, ale i u nas, na przykład w Giżycku, jakbyśmy chcieli taki jacht postawić, to na pewno się przyda.
Tak, tak. W Giżycku, tak, tak.
Żadne gzy, komary nie wlecą.
Żeby nie rypały nas.
Tak. Proszę bardzo. Riviera 4600 Sport Yacht Platinium Edition. Jesteśmy na rufie.
Welcome aboard.
I co my tu mamy?
Tu mamy tak, schodki na dziób. Jak widzicie, wszystko jest solidne. Są relingi, wszystko jest bardzo solidne. Tutaj mamy podłączenie do prądu, gniazdko prądu.
Głośniej.
Wszystko jest na siłownikach. Wszystkie w ogóle tutaj klapy, jak otwarcia, zamknięcia, wszystko jest na siłownikach. Nawet małe, nieduże takie schowki.
Głośniej.
Później mamy tak, tu platformę kąpielową, dużą.
Tutaj mamy duży schowek, oczywiście też otwierany elektronicznie, hydraulicznie, na supy, na jakieś takie zabawki. I tutaj mamy wejście do kokpitu. Tu jeszcze po drodze następny schowek, tu prysznic, podłączenie do wody.
Dobrze, ok.
I tędy wchodzimy do kokpitu, bo tutaj jest tylko wejście tylko tą stroną.
Też tak jest. Dodajmy, że ta platforma jest hydraulicznie opuszczana i na niej możemy przewozić riba do 300 kg.
Takie gadżety.
Ok, teraz przejdziemy dalej.
Wchodzimy do środka, wchodzimy do kokpitu, takiej części gościnnej, rozrywkowej. No i zobaczcie, jak tutaj jest dużo przestrzeni. Zobaczcie, jakie drewno, jak ładnie wykończone. Chyba 16 razy lakierowane, polerowane i to jest połysk taki, że normalnie. Tu mamy kuchnię z grillem, ze zlewozmywakiem, zwietrzenie, tam dodatkowe ma wietrzenie, także to jest cały czas świeże powietrze, tutaj nie będzie zapachów. Lodówka, kostkarka. Tutaj mamy zejście do
Może otwórzmy, zobaczmy, jak to wygląda.
maszynowni.
Wszystkie Riviery są teraz wyposażane w silniki Volvo Penta IPS. Po prostu uważają, że jest to najlepszy napęd do tego typu łodzi. Proszę bardzo. Nie będziemy tam wchodzić, ale ja niemniej pokażę. IPS 800 oparty na silnikach D8. Proszę bardzo, czyściusieńko. O, oczywiście jest wietrzony i wszystko tam się mieści. Duża komora maszyna.
Wspomnieliśmy, że jest to łódka taka luksusowa i bogato wyposażona, więc ona ma poza klimatyzacją, która jest takim jak standardem dla Australii, to ta jest dodatkowo wyposażona w Webasto. Także w każdej kabinie możemy ustawić sobie temperaturę i nie będziemy marzli.
Ok, wchodzimy do środka. Zobaczcie, tutaj jest po lewej kambuz.
Tu mamy okno solidne, otwierane do góry i to jest też standard w Rivierach.
Tak. Dzięki temu obydwa kokpity są połączone i siedząc w kokpicie rufowym możemy
Mieć łączność z całą tą mesą, z całą tutaj gościnną.
tak, i z kucharzem być blisko i z resztą załogi, która akurat nie biesiaduje.
Tak.
Ok, opis
Tutaj mamy duży kambuz,
bardzo duży.
też z piekarnikiem, z pełnym wyposażeniem. Tutaj szafeczki.
Bardzo dużo szafek kuchennych, tak.
Ta łódka jest zamówiona z pełnym wyposażeniem, więc mamy na przykład takie rzeczy jak kieliszki, szklaneczki. Wszystko jest z logo Riviera.
Tak jest. Dbałość o każdy szczegół. Proszę bardzo.
Na przykład nie widzimy tutaj nawiewów klimatyzacji, a czujemy, że jest chłodniej. Klimatyzacja jest tutaj ładnie zabudowana takimi wylotami. Także to też
Tutaj jest na prawej burcie dodatkowy blat, dodatkowa lodówka.
i lodówka
Wiadomo, że lodówki nigdy za mało na tym. I dalsza część kokpitu. Po prawej stronie taka część do biesiadowania.
też z solidnym stołem podnoszonym. Też z obu stron ładnie wypolerowany.
Tak, i w obu wertuje mamy wersję na wysoki połysk, ale czy jest wysoki połysk, czy jest lakierowana na wysoki połysk, czy na mat, wszystko to są te same elementy, to samo drewno.
Tak. Czy na mat? Ta sama cena. I co ciekawe, na przykład i drewno, co ciekawe, tutaj mamy materiałowy tapicerkę, a zamówimy skórzaną i jest taka sama cena. Także tu jest wszystko w jednej cenie.
No i zobaczmy tutaj, jaka jest sterówka, bo to aż miło popatrzeć, jest bardzo wygodnie.
I sterówka jest, co ciekawe, po lewej stronie. No ale ta Australia to i tak.
Tak, dlatego jest po drugiej stronie.
Nie no, kurczę, powiem wam, że tu jest naprawdę.
Australijska, więc ma europejski system, tak jak w Europie łódki mają z prawej stronie sterówki.
Tak. Z prawej tak, to w Australii mają też odwrotnie. Nie no, tu się siedzi bardzo wygodnie. Powiem wam, że te fotele trzymają. Ja nie wiem, czy będziemy szli dalej, czy ja tu nie zostanę. Tu jest naprawdę super.
Tak, dwa chartplotery mamy, wszystko jest na miękko wykończone, prawda?
Wszystko ładnie wykończone.
Taką specjalną okładziną.
Tutaj dodatkowy schowek.
Tak.
Głęboki taki. Naprawdę jest bardzo wygodnie.
Tam z prawej strony natomiast jest telewizor.
Telewizor.
Jego się uruchamia elektrycznie i wyjeżdża 42-calowy telewizor.
Tak.
Okna są otwierane, nie ma wyjścia z prawej strony, ale jest za to otwierane okno, czyli przewietrzanie kabiny jest, kokpitu głównego jest absolutnie idealne, bo przecież mam otwierane z tyłu pełne drzwi.
Wszędzie są roletki, które są dostępne w różnych kolorach. Można je też zamówić obsługiwane elektrycznie, ale tutaj są ręcznie. Aha, jeszcze też jest dach otwierany.
Oczywiście jest olbrzymi sunroof, czyli taki otwierany dach elektrycznie. No i pokażmy tam na dziobie, możemy sobie wypoczywać, materace leżą, możemy tam sunpady wykorzystywać do kąpieli słonecznych.
Tak, no teraz są
No, kotwica, kabestan elektryczny, wszystko jest to, co duże schowki, dużo miejsca, kto lubi na dziobie, to leżeć i opalać się, to idealnie jest.
duże schowki na odbijacze. Tak. Będzie, nie zabraknie mu miejsca.
Schodzimy teraz na pokład dolny,
Na lewej burcie mamy taki kabinę dla dzieci, dla gości.
albo dla gości z piętrowym łóżkiem, ale jest i szafa na rzeczy wiszące zupełnie przyzwoite, z pełną wysokością stania. Proszę bardzo, nad głową mam daleko jeszcze do sufitu.
Jest Kabina taka gościnna, tak.
No, można powiedzieć, gościna VIP-owska, prawda? A tradycyjna z katafalkiem na środku, tak zwanym dwuosobowym łóżkiem i z własną łazienką.
Tak. I tu jest toaleta, która jest wspólna dla tej kabiny i tej kabiny gościnnej właśnie tej.
Tak, to jest dla gości, goście mają tutaj wspólną, ale z wspólną łazienkę, ale z wydzieloną kabiną prysznicową.
Mi się na przykład bardzo podoba tutaj podłoga.
Tak, prawie jak w domu.
Takie wrażenie jak w domu.
Tak, kafelki wyglądają.
Zobaczcie, to co mówiliśmy, że tu jest wszystko, nawet ręczniki są z logo.
Nawet na ręczniczkach. Tak jest. Proszę bardzo.
No i to jest wysoko,
Wszędzie jest pełna wysokość stania. 2 metry.
nawet na suficie.
Tak samo jest w kajucie dziobowej. Tam nad łóżkiem jeszcze jest otwierany luk dachowy, szafka na rzeczy wiszące.
No to jest wysoko naprawdę, wszędzie tutaj, o proszę.
Nawet tam koło łóżka, proszę bardzo, 1,80 m spokojnie tam jest i są okienka, więc jest jasno. Ok. I do głównej kabiny.
Przejdziemy teraz do ownerskiej, do armatorskiej,
Tak, na prawej burcie przez drzwi wchodzimy do kajuty ownerskiej.
właścicielskiej,
Wszędzie, tu po stopniu jeden do dołu, ale mamy znowu to, co wszędzie podkreślamy, pełna wysokość stania, łazienka z wydzieloną kabiną prysznicową, okienkiem, lufcikiem.
prywatna właścicielska.
No i proszę bardzo. I piękna, piękna kajuta ownerska z łóżkiem olbrzymim i jeszcze takim szezlongiem na lewej burcie, szafki.
No i tu jest kabina z taką leżanką. Tak.
Wszystko tutaj jest.
Tylko tutaj troszkę trzeba się przychylić, a tak to wszędzie jest o. No, kilku naszych kolegów by się tutaj nie zmieściło na wzrost, ale to i tak jak...
Ale 1,80 m w tym miejscu jest. No tutaj przy końcu łóżka nie ma, ale tak to jest.
Tak.
No, duży telewizor, szafki, duże okna, lufciki w oknach, czyli zapewnione jest wentylacja, zapewnione jest światło, bardzo ładne. Spoko.
Solidny system audio.
Pięknie można spać, tak jest. To też jest w wyposażeniu standardowym, wysokiej klasy audio, telewizory, to wszystko, tak jak mówimy, jest w tej cenie.
Tak, system audio. Też na tej łódce jest pralka, suszarka, także można tutaj spędzić długie, długie wakacje.
Tak jest. Podkreślmy, w standardzie kosztuje 1 200 000 netto, natomiast ta, którą my tutaj testujemy, ona ma trochę dodatkowych rzeczy i kosztuje 1 350 000.
Tak, troszkę ponad.
Do wzięcia, za to jest do wzięcia od zaraz.
Tak, a normalnie no, trzeba na nią poczekać około 1,5 roku, pewnie do 2 lat nawet.
Sam transport z Australii zajmuje około 2 miesięcy.
Tak.
Ok, wychodzimy na górę.
Każda łódka, zanim ruszy do transportu, przechodzi dwa testy.
Muszą jakościowe.
Tak jest.
Każda przechodzi test taki morski, muszą być zatwierdzone przez dwóch kontrolerów jakości i dopiero wtedy ona jest pakowana w folię, pakowana do kontenera i jest
Na potwierdzenie tych słów zawsze są specjalnie założone dwie plomby na pędach w różnych kolorach.
plomby, tak, w różnych kolorach
Każdy tester ma swój kolor i to jeżeli ktoś zerwie, to znaczy, że trzeba jeszcze raz zrobić i ten.
i to zatwierdza, że coś zrobić, sprawdzić.
Okej. I tak to wygląda. Mnie się najbardziej tutaj ten rufowy kokpit podoba. Tu naprawdę jest bardzo fajnie. Nawet jeżeli zaciągniemy moskitiery, to powietrze jest świeże i fajnie.
Tak.
A jak nie, no to po prostu otwieramy sobie co możemy i
Lufciki w dachu są też otwierane elektrycznie, webastą.
okej.
Także tu nie będziemy narzekali na to, że brak świeżego powietrza.
No to jeszcze ostatnia wiadomość. Jacht został nominowany w konkursie Best of Boat Award 2024 w kategorii Big Boats. Jedziemy. Lunetka, joystick. Zwróćmy jeszcze raz uwagę, kierownica jest po lewej stronie, a nie jak w większości jachtów europejskich po prawej. Na takim akwenie wykonujemy obrót na 180 stopni. I będziemy płynąć teraz szybko.
That's a really it's a lot of power you.
Supercharger. Yeah, it goes right away.